I już siemano, z tej strony Daniel G M T. To jest kolejny odcinek Skywars. Kolejny taki gameplay. Jeśli nie widziałeś wczorajszego filmu, no to polecam ci go obejrzeć. A ja zaczynam gierkę z jakim team? Czy mój? Ta. Bo przecież chodźmy wszyscy na shifta. Przywitaj się. Ej. Hej. Aha. Obudziła się. Magic. Magic. Czemu ona zaczyna od kopania i od razu jej bomba idzie, co? Bo ja nie wiem. Już po prostu słyszałem to tikanie, nie wiem czy wy też, ale jest taki charakterystyczny odgłos yy, wybuchania bomby. Czy ona... Nie. Czuję się jedyny ogarnięty w tym teamie. Jeśli takie filmy ci się podobają, yy, gdzieś po prostu mam za jakiegoś lepszego, bo widzę jak oni grają, to zostaw łapkę w górę, dzwona z, suba z dzwoneczkiem, także dzwona z dzwoneczkiem. Życzę ci miłego oglądania, bo jak na razie to on po prostu bomby sobie wsadza. Jezu, nie, nie wiem. Chyba, chyba będę musiał z kimś grać, bo widzę, że mam bardzo ogarniętych ludzi. O! Uwaga! Jak będzie budować? Pięknie. dwieście I Q. Znaczy minus dwieście I Q? Jezu, mam, mam lepsze. Weź se, to ja tego nie chcę. Dobra. Trochę nijak to zbudowałem, ale cicho. Czy tam był... Nie, tam jest ona. Tam jest slime. Przywitajmy się, dobra? Pro... Ej, dobra. To będzie problem, bo jeden z nich jest pół diaksowy. W sumie to cały diaksowy, ja właśnie tylko w pół. Więc będę miał problem. Chyba że właśnie mi coś fajnego wyleci. Dobra, mogę się bić. Mogę się bić. Mogę się bić. X D. On ma hełm, hełmy żelazne, a ja mam buty żelazne. Ej, co jest? Nie. To jakieś... Chore. Wytnie się. Wszystko można zmanipulować.
Jezu. Poza tym widzę ich levele. Tylko ona ma sensowny level. Proszę, daj, dodaj, daj mi ją. Ja chcę ją. Chcę ją mieć w teamie. Wtedy już na bank wygram. Mogę? Czy nie mogę? Eee, uwaga. Co? Czy ja? Ja nie wierzę w to, sam jestem. <laughs> Dobra, nowa taktyka. Kampię. To będzie najlepsza taktyka. Kampię po prostu na mojej wyspie. Kop to. Kop to. Czemu buty? To, to wszystko ma tylko dwa I Q. No, z tekstur powinny mi fajne rzeczy wypadać. Czemu buty mi wypadają? <sighs> Dobra, zawiodłem się. Naprawdę się zawiodłem. Powiedz coś fajnego. Dobra. No, no, takie byle co może być. Będzie problem, bo oni mają dwójki, a ja jestem sam. I to będzie dla mnie problem. Witness jest fajny. Jak ktoś nie wiedział, o co chodzi, to ta książeczka to jest szybkość. Szybko, szybkość. Nubek. Mogę iść? Patrzcie na to, patrzcie na to. Dobra. Piękna natura. Nubka. Jeszcze nawet perła nie zadziałała. osiem i pół serduszka. Bić się nie umiem, alo. Ale i tak jestem lepszy od nich. Patrząc na ich levele. Tylko ci mają większe ode mnie. A to nie wiadomo co... Co ty chcesz? Co ty chcesz? I co? A tu mamy... No. Tak. Tak to właśnie teraz się czuję. Tak. Bardzo fajne. Nie. Czasami te skiny to są jakieś, nie wiem, co to ma być? Czy to jest... Nie, ja nie wiem. Co to jest za skin? Pani grabież? Nie wiem. Może mi ktoś napisać w komentarzu, co to jest za skin? Bo ja nie pojmuję. Dobra, brakuje mi tylko klaty i będę miał diak... diak... Nie. O Boże.
Ja myślę w sumie o diaksowym secie, no to mówię diaksowy. Dobra, nawet takie coś może być. Ja chcę klatę. Gdzie, gdzie, gdzie mój grabież? Tam jest. Dobra. Klata, jej. Fajnie. Szkoda, że mapa taka kiepska. O, diaksik. Lubię. Lubię. Bardzo się przydaje. I znowu wyglądam tak jak w poprzedniej rundzie. Tylko jakbym jeszcze od... to się budowało. Tym razem będę musiał uważać. Będę musiał się rozglądać, bo... Ech, no bo wiadomo, co się może stać. Powiedz, że to będzie coś fajnego. Mieczyk, mieczyk, mieczyk. Good. No nie. Ciem... Szybko. Szybciej. Nie no, serio? Nie, dobra, ona se... No. Miałem ich zepchnąć, halo. To nie tak miało wyglądać, że oni sobie idą. Miałem ich pospychać. Cały diaks. Jedyny, jedyny plus. Czy oni tam... Nie, tam raczej żadnych diaksów nie pozostawili. Jak ty wyglądasz? Bardzo ładnie. Tym bardziej, że ja gram na telefonie, a nie na gamingowej konsoli. To już o wiele bardziej obniża moje statystyki. Co oni robią? Aha. Okej. Okay. Aha. Ty możesz zginąć? Zgiń już! Ile ty ciosów dostajesz? Ile ty ciosów dostajesz, przepraszam bardzo. Dawaj, goń go. Goń go. Kurczę, Dobra. Jeszcze się z nim spotkam. Jestem kill leaderem z jednej strony, a z drugiej coś mi nie idzie. O Boże. Gdzie on idzie? Ja też chcę. Nie, to nie. Ej, co? Tylko on został? Naprawdę? Gdzie są enderchesty? Tu były gdzieś enderchesty. A ewentualnie gdzieś tutaj. Ale tutaj nie widzę. Tutaj też ostatnio były, no. Jest, jest perła. Jabłko. Dobra, idę po niego. I chwilę, tutaj był ten jeden ender chest. Kur... No nie, co nacisnąłem. Serio? Dobra, nieważne. O Boże, nie, ja nie wiedziałem, że ja mam takich mądrych ludzi w teamie. Że spadają. Co to są za bomby? Knockback. Fajne. O, dobra, dwa. Dwa. Jest. Będę bił. On chyba się przygotował, co? Chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Jedno, jedno serduszko. Dobra. Dobra. On, on grał pewnie na konsoli. Bo to jest... To jest raczej nierealne, żeby na telefonie tak grać. Dobra, drugi team. Wal się. Ech. Nie, tak nie może być. Muszę się bardziej starać. Ja chcę kogoś z dużym levelem, bo już mnie to wkurza. Dostaję jakieś małe levele, a potem nie wiem, jakiekolwiek miejsce dostaję. Dobra, on ma skin hakera, to... Albo nie wiem kogo... C czym ty jesteś? Czym ty jesteś? Czym ty jesteś, ja się ciebie pytam. Nie wiem. Zgadnijcie, kogo właśnie dostałem. O Boże. Jestem hakera. Skakuj. Wpisz na game moda.
Niech on wpisze sobie komendę na game moda, co? Albo niech sobie wpisze komendę na jakiś fajny mieczyk. Czemu on cały czas wysadza bomby? Kopię nie wiem co, a potem bomby wysadza. Sweetness biorę. Zostaw te bomby, człowieku. Dobra. Daj mi tego diaksa, bo już nie wytrzymię. Co mi brakuje? Mam całego seta. To nie znaczy. O Boże, spadłem. A to znaczy, że nie mogę mieć innego seta. Dobra. Tak to ruski rok minie. Więc trzeba samemu jak zwykle iść. No nie. Ja już to widzę. Ja biegnę do mojego, bo to jest bez sensu. Bo już widziałem, jak gra. Brawo. No może iść. Nie! No nie, serio? Dobra! Ilu nas innego później wkurza. Nie umiem grać. Jak zwykle jakiegoś. To jest, są dwójki, tak? Powinniśmy sobie pomagać. A mój nic nie robił. Tacy ludzie mnie wkurzają. Są? Kopią, przekopią całą wyspę i wciąż siedzą na, na nie wiem czym. Jak przekopaną wyspę mają. Jeszcze ta, ta mapa, która mi się nie renderuje, nie? Już w ogóle wszystko jest świetne. To jest bez sensu. Mam dwa i pół procent szansy na mordercę. Jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie ja to widzę, to spójrzcie na mój prawy górny róg. Kurczę, się. Dobra, dobra, dobra. Aj, mój shulker. Mój shulker z Sulwi, Survivala. Survivala, ja chcę to. No oczywiście, że innocent, bo kim żebym innym miałbym być. Coiny. Kto wali w dzwon? Nie wiem, czy wy możecie słyszeć, ale ktoś jakiś dzwon tu bije. Wither biega. Super. Mam dopiero jednego coina. Zabierają mi coiny.
Coiny. Moje. Co to zbieram? Co się dzieje? Chyba są jakieś lagi z serwera. Bo ja mam dobry internet, a nie chce mi coina wziąć. Mm, brakuje mi jeszcze pięciu coinów do łuku. Ten dźwięk zabijania. Jezu, ten morderca szaleje. Aha. Wygraliśmy. Nic nie zrobiłem, ale wygraliśmy. O Boże, serio? To on zabił... No dobra. Dobra tam. Idę sobie, bo to jest bez sensu. Jaka szansa? trzy i sześć procent. Trochę wzrosło, ale i tak nie będę pewnie innocentem. Bo jeśli już będę... Już mia... mam być tym szeryfem? To podziękuję. Nie będę nigdy szeryfem, nie chcę nawet. To jest bez sensu. Po co mi szeryf? Dobra. Innocent. Wszyscy się cieszymy. Dobra, mam jednego coina, wyprzedzę go. Patrzcie. Wyprzedzę go. Kiedyś. Dziękuję moim lagom, nie? Mam dobry internet, to są zalegi serwera. Mój dostawca internetu chyba nie chce, żebym nagrywał jakieś fajne rzeczy. Co jest? Czemu mam lagi? Czemu miałem takiego wielkiego laga? Nie wiem, czy może... Może li... mogliście go widzieć. Tak, nie wiem. Wow! Mam drugiego coina. Co tam się dzieje? Co to była za eksplozja? Co to był za dymek? Hej, halo? Jest tu ciemno. Boję się. No Boże, jeszcze Wither biega, nie, dziękuję. Otwórz się. A, to to. Bawimy się w Among Us. Aha. Nie wiem, co on tam robił, ale mamy nowego szeryfa. A ja mam dopiero trzeciego coina, nie, dobra. To naprawdę będzie lipa. Co tutaj mamy?
Czy tutaj... Nie. Nie, nie, ja już nie wiem. Ja już nic nie wiem. Piąty coin. Zostało jedenaście graczy. Ale to chyba nic nie da. Szybciej. piętnaście coinów. piętnaście coinów. Po co mi to? Ja, nie, ja się nie bawię w Among Us. Wygraliśmy. Dobra, jeśli film się podobał, to
A ja się z wami żegnam. Na razie.
oglądanie.